Ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Dzisiaj przez 24 godziny będziemy zmywać. Mam tutaj mnóstwo rzeczy. No czekaj, mogę... O! No, widzieliście mniej więcej. Czekaj, bo już elegancko sobie ustawiłem kamerę, żeby... O! Teraz jest git, nie? Dzisiaj przez 24 godziny będziemy zmywać. Także zapraszam do oglądania. Jak to zmyję, bo to zmyję w jakieś, nie wiem, 10 minut, to później na nowo to umyję, bo takie jest, wiecie, takie jest zadanie, że musimy robić coś w 24 godziny. Także teraz będziemy zmywać 24 godziny. No i tyle, oczywiście ja to przyspieszę, wszystko zrobię solidnie. Znaczy solidnie, że odpaliłem sobie stoper i na 24 godziny. No i teraz będę zmywał przez 24 godziny. Minęło już minuta, czyli jeszcze długo, jeszcze, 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 jeszcze długo. Jeszcze tylko 23 godziny i 59, no już 58 minut. Znaczy wiadomo, że ja nie wypuściłbym filmik, który trwa 24 godziny, bo za długo bym musiał go montować i za długo musiałbym ten... Nie no, montować i wrzucać. A tak to <laughs> będą pierwsze 3 minuty. 3, ale potem na pewno będzie 24 godziny. Na pewno. Mhm. To jest pewne. To jest... Wczoraj w ogóle... O, skoro już zmywam, to mogę o czymś rozmawiać, nie? Wczoraj... Czy to było dzisiaj? Nie, wczoraj. Płyta mi się... Właściwie ja nie mam indukcję, tylko mam grzewczą. No i ta płyta mi się zablokowała. Tam jest jakaś kłódka i nie mogłem odblokować. To teraz już wiem, że trzeba dłużej po prostu przytrzymać tą kłódkę. No i właśnie minęło ponad 2 minuty, także jeszcze trochę godzin, jeszcze, ale dam radę, żeby nie było. W ogóle myślałem, żeby zmontować, ale nie, myślę, że jak montuję, to później powiedzą, że oszukałem, a jak zmontuję, powiedzą, że oszukałem, a tak to pierwsze 3 minuty i resztę godzin normalnie będę zmywał, będę wyjmował, jeszcze raz mył. To jak będzie... O, już mogę się pożegnać. To co, no, dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle o tej samej porze o 18:00. Był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć.